Lecimy.
Już włączyłeś.
No. Musisz iść naokoło. Jakieś nowe zadanie jest ogólnie z aktualizacji. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale mi łupnął.
Warto się tu jeszcze rozejrzeć.
Tak. No. No, oni nic przy sobie nie mają. To chyba jeszcze do bossa kawałek jest. Tak mi się wydaje. A już myślałem, że boss już będzie. Chłopie, wskakuj, co ty robisz, ty? A, to będzie. Zaglądano, nie puściłem już, nie wiem dlaczego. Tylko pani jest śmierć. Wszędzie krew, trupy, ciemność. Kurczę, gęsto cierpię.
Czyli wiemy, że to będzie Wiedźmin, nie? Będziemy walczyć z Wiedźminem. Teraz pytanie jest, że ja zrobiłem sobie ten eliksir, ale... Mhm. Czy on sobie sam go zażyje pewnie. Yy, przed walką. Olej przeciw upiorom jeszcze nie no. Dobra. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Widać tego Wiedźmina.
Rozbić solne stalagmity, żebym mógł wyjść.
No, chyba innej opcji nie ma. Aha, dobra. Nie róbmy się idiotów. No, mieczyki pewnie będą nasze.
Nareszcie jesteś. Po tylu latach.
O, szkoła wilka.
Demon, demon, czerwony mur.
O, Henry'ego Cavilla chyba zbroja to jest, z tego co mi się wydaje.
On ciągle tu jest.
Tak wygląda.
I w ogóle ten y, medalion też.
Już prawie.
Tak.
A, a, prawie. Przejął kontrolę. A, pośpiesz się. Reinald. Tak, ale tracę siły. Mur próbuje przejąć moje Ciało. Uwięziłem nas w tej komnacie. Sól. Rozumiesz? Nie mógł się wydostać.
Hmm. Pomieszczenie wykute w apotropajonie antydemonicznym. Sprytnie.
Ale on ciągle we mnie jest. Od tak dawna. Pomóż mi, bracie. Daj mi eliksir. Wyrzucę go z siebie.
Znalazłem twoje listy do Lamberta. Przykro mi, że cię zdradził. Może wszystko skończyłoby się szczęśliwie, gdyby z Czerwonym Morem walczyło dwóch Wiedźminów.
Tak. Byłem głupcem, ale to już przeszłość. Lambert nigdy nie zasługiwał na moje zaufanie.
Chętnie mu to przekażę, gdy się tylko zobaczymy. Bo tak się składa, że twój przyjaciel miał na imię Osmund.
Myślisz, że możesz ze mnie kpić?
Fabryk oddaje ci kartę.
Nie.
Nawet sto złotych nie pomogło.
Myślę, że nie rozmawiam w tej chwili z Reynaldem. Zdajesz sobie sprawę, od jak dawna tu jesteś?
Lata, dekady.
Mhm.
Nie czuję już upływu czasu. Tutaj nic się nie zmienia, bracie.
Tak?
Nic.
Reynald, czekasz tu od bardzo dawna.
No to nie pamiętam.
Rozumiesz, że po takim czasie musisz być martwy. Tylko obecność moru utrzymuje twoje ciało w stanie ruchu.
Tym bardziej musimy to zakończyć. Ty możesz to zakończyć. Daj mi eliksir.
Niezły blef, ale nie jestem taki głupi.
Nie rozumiesz? On przejmie moje ciało. Zabije ciebie i wszystkich, którzy... Teraz zniszcz go. Wypij eliksir, dokończ, co zacząłem.
To, to dosyć duży eliksir.
Dokończę, Reynald. Wytrzymaj jeszcze trochę. Nie wyjdziesz z tej kopalni.
Wyjdę. Jesteś słabszy niż tamten.
O ty.
Najpierw cię zabiję, a potem wleję się w twoje ciało.
Poddaj się, wilku. Nie chcesz tego? Przecież raz już wypuściłem zarazę na świat. Dziewica moru! Czy we własnego sumienia? Co to za różnica?
Aha.
Czas rozprawić się z Czerwonym Morem.
O kurwa. Dobre. Jest to coś wytrzymałe. Uważaj, panie Gerwan! No kurczę. Jeszcze ofiary zarazy? Grubo. Fajnie, że zrobili, że dwa etapy są, nie?
A, jesteś paskudny.
Dobra, nie napalajmy się, bo wiem, jak to się kończy. Aha. Aha. Jest nasz.
Oko. Nie żyję. O! Kolego!
Reynald nie żyje od dziesięcioleci, ale ciało się nie rozłożyło. To pewnie zasługa demona.
Wezmę sobie twoją zbroję.
Dziwne. Nigdy nie widziałem takiej zbroi. A medalion przedstawia głowę wilka, ale jest płaski.
Wreszcie Osmund przysłał kogoś. Bogom niech będą dzięki, jeśli jeszcze obchodzi ich ten zasrany padł i tobie. Oczywiście.
Mi się już ta zbroja nie przyda.
Nie mogę uwierzyć, że już go tu nie ma. Były takie chwile, kiedy nie wiedziałem już, czy jestem Reynaldem, czy Czerwonym Morem.
Cała przyjemność po mojej stronie. Ale nie przysłał mnie Osmund, tylko kapłan Wiecznego Ognia. Kim właściwie jesteś? Nosiłeś medalion z głową wilka, ale inny niż mój.
A co w tym dziwnego? Sam zaprojektowałem oryginalny wzór i sam go zrobiłem. Jak każdy w Kaer Morhen.
Gratuluję zdolności manualnych. Ja swojego nie zrobiłem. Dostałem go od mistrza, jak każdy w Kaer Morhen. Może za twoich czasów wyglądało to inaczej. Właściwie w którym roku przyjechałeś do Diablego Dołu?
Mm. W dziewięćset siedemdziesiątym, a, a może osiemdziesiątym, a nie wiem, psiakrew. Moje wspomnienia są jak za mgłą.
Reynald, to było ponad trzysta lat temu.
Co? Niemożliwe, nie, niemożliwe. Nie, nie, nie! Przecież kogoś by przysłali. Najwyżej pięć, dziesięć lat po moim zaginięciu. Osmund, Osmund by mnie znalazł. Kurwa.
Przykro mi. Demon zarazy miał szczęście, że tu wszedłeś. Wiedźmiński immunitet na choroby sprawił, że jego obecność nie zniszczyła twojego ciała.
Cholerna ironia losu. Musiałem skupić całą swoją wolę, żeby nie dać mu uciec, póki nie uwięziłem nas w solnej jaskini.
Wcześniej opętywał chorych, ale jego istota szybko ich deformowała. Pozmieniali się we wściekłe bestie, które nie mogły umrzeć.
Te wszystkie pochodnie, głosy, to nie byłeś ty?
<laughs> Jeszcze pytasz. Mur chciał cię tu zwabić i oszukać. A ja byłem zbyt zmęczony, żeby w ogóle zauważyć twoją obecność. Przynajmniej na początku.
Jak to się stało, że skończyłeś uwięziony z Czerwonym Morem?
Sekciarze chcieli, żebym pozbył się demona zarazy. A gdy tylko pojawiły się pierwsze oznaki opętania, zamknęli mnie w kopalni. Mogli chociaż przysłać egzorcystę, powiadomić cech, cokolwiek. I jeszcze te... te trupy w korytarzach, porzucone na chwałę wiecznego ognia.
Tak, widziałem. Wcześniej Czerwony Mur próbował podszyć się pod Wiedźmina. Skąd mogę mieć pewność, że tym razem rozmawiam z Reynaldem?
Zapytaj mnie o coś, o czym powinien wiedzieć tylko wilk. Milion osób.
Na pewno pochodzisz ze szkoły wilka? Twoja zbroja trochę przypomina tę z Kaer Morhen, ale ten kolor, ćwieki i pionowe pasy.
W siedliszczu ciągle podrzucali mi sprzęt. Mówili, że czego się nie dotknę, zmienia się w złoto. Ulepszałem zbroję na szlaku. To miał być prototyp dla całej szkoły. Ale nie zdążyłem nic z tym zrobić.
Bo Rejna, bo ten Henry Cavill przestał grać dalej.
Tak zupełnie sam?
No tak.
Wiedźmina.
I jeszcze bez warsztatu? Minąłeś się z powołaniem. Powinieneś był zostać płatnerzem albo chociaż krawcem.
Osmund też spisywał jakieś pomysły na ulepszenie tego pancerza. Mieliśmy obgadać je razem w Kaer Morhen.
Masz jakiś dowód na potwierdzenie twoich słów?
Przeszukaj moje ciało. W lewej kieszeni znajdziesz schematy. Możesz je sobie zatrzymać.
Ja myślałem, że zabiorę sobie cia z twojego ciała gotowe, nie będę musiał się bawić w robienie nowego. Dobra.
Uwolniłem cię, ale wydajesz się niestabilny. Muszę się upewnić, że zaznasz spokoju.
Więc zachowasz się jak wiedźmin, który spotkał brata w potrzebie. I nie pozwolisz, żebym został upiorem. Hmm? Pomożesz mi zamknąć moje sprawy.
Albo spalę twoje ciało na stosie pogrzebowym, jak należy.
A ja mam odejść niepogodzony ze światem, co? W bólu i pieprzonej goryczy? Heh, tego mi życzysz, braciszku z Kaer Morhen? Powiedziałeś, że przysłał cię kapłan. Hmm. Przyprowadź go tu. Chcę z nim porozmawiać.
A co to zmieni? Chcesz się z nim bawić w ideologiczne dysputy? Odpuść, Reynald, i odejdź.
Najpierw spojrzę mu w oczy i zapytam, co jego religia mówi o skazywaniu człowieka na śmierć i potępienie.
Ten chłopak nie ma nic wspólnego z kapłanami, którzy zamknęli cię tu trzysta lat temu.
A możesz ich tutaj przyprowadzić zamiast niego? Nie? Tak myślałem.
Nie ma mowy. Nie będę ryzykował życia chłopaka. Za długo byłeś tu sam z demonem i własnymi myślami.
Oddałem wszystko, żeby ratować innych. Myślisz, że teraz to przekreślę i rzucę się na tego pieprzonego klechę?
I ta jedna rozmowa z tym pieprzonym klechą przyniesie ci ulgę po trzystu latach koszmaru?
Spal moje ciało. Byle szybko. Możesz darować sobie stos pogrzebowy.
Przykro mi, że tak się to kończy.
Po prostu to zrób.
No. I tak to się kończy. Doda ten.
Sprawa załatwiona.
Z aktualizacji nowe zadanie.
Diabli dół jest wolny od zarazy.
O, nawet nie wiesz, jaka to dla mnie ulga. Co tam znalazłeś?
Twojego starego tutaj się ukrywał.
Ślady paznokci na ścianach, ciała ludzi, którzy konali w męczarniach i zrodzonego z ich cierpień ducha Czerwonego Moru. Kapłani zamknęli ich w kopalni i opuścili. Pozwolili im zdechnąć.
Nie, nie, musiałeś coś źle zrozumieć. Moi bracia nie zlekceważyliby zaleceń księgi. Na pewno próbowali pomóc.
Próbowali. Wynajęli Wiedźmina i zrobili jedyne, co najwyraźniej potrafili. Zamknęli go w kopalni i zostawili na śmierć.
Masz moją wdzięczność, ale złe moce musiały wypaczyć twój osąd. Wieczny ogień zawsze oświetla właściwą drogę.
Nie chcę psuć twojej wizji świata, ale ogień w pierwszej kolejności niszczy. Światło to tylko skutek uboczny.
Może te ciała należały do kogoś innego. Przeor na pewno znajdzie jakieś wytłumaczenie. Proszę, twoja nagroda. Dziękuję ci.
To jednak mogę go zaprowadzić do tego tam Wiedźmina.
Żegnaj, kapłanie.
Bo może by inaczej spojrzał na świat.
A gdyby tak poszukać notatek Osmunda, o których wspomniał Reynard, gdzieś ich zbroję. Trzeba się za nimi rozejrzeć, gdy następnym razem wpadnę do Kaer Morhen.
No. Schemat zapomnianego resztu. No i dobra. To na tyle.